Robimy wszystko, żeby wrócić. Wszystko.
Dla mnie Polska jest najpiękniejsza.
Suche buraki, ale tutaj.
Ja zachęcam do powrotu. Polska przede wszystkim.
Wracam do Polski. Na stałe. I to nie żart.
Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek programu Powroty. Zapraszam do Wieliczki, skąd właśnie wróciłem z ekipą Powrotów, gdzie odwiedziliśmy Katarzynę Nawrot, by zobaczyć, jak się ma po 3 latach, odkąd byliśmy u niej ostatnio. A byliśmy dokładnie tuż po powrocie z Norwegii. I teraz chcieliśmy sprawdzić, czy pokonała wszystkie kłopoty, które piętrzyły się po powrocie do Polski, czy spełniła też swoje marzenia. Bo zdradziła nam 3 lata temu, że takie właśnie ma. Jakie marzenie i czy udało się je zrealizować reemigrantce z Norwegii, która mieszka obecnie w przepięknej Wieliczce, dowiedzą się Państwo za chwilę w tym właśnie odcinku programu Powroty. Jak trudny potrafi być powrót do Polski, wiedzą tysiące Polaków, którzy zjechali do domu. I wie dobrze Katarzyna Nawrot, która wróciła z Norwegii sama z 2 córkami. Byliśmy wtedy z ekipą Powrotów ponad 3 lata temu świadkami tego powrotu i wielkiego entuzjazmu dzielnej reemigrantki. Entuzjazmu tak dużego, że przeniósł się on na stałe do czołówki naszego programu. A potem było jak w filmie obyczajowym produkcji polskiej z PRL-u, masa dramatów. I na końcu, na szczęście, happy end. Miesiąc temu Katarzyna otworzyła wymarzone studio i teraz na jej trampolinach skaczą kobiety z Wieliczki i Krakowa, które chcą być jak najpiękniejsze i jak najzdrowsze.
Cześć, jestem Kasia, mam 34 lata, a tutaj mamy kogo?
Marika. Marcelina.
Jumping Frog Oslo. Dere er fra Oslo? Ja, men vi kommer fra Polen.
Jak patrzę na to dzisiaj, <laughs> to chcę się śmiać. <laughs> Chcę się śmiać. Trochę się wstydzę, ale z drugiej strony uważam to za mega duże osiągnięcie. Jestem szczęśliwa, że mogłyśmy tam być, że zostałyśmy zaproszone. W zasadzie gdzieś tam do czegoś doszłam. No i tak naprawdę pokazałyśmy show, dałyśmy czadu. Przede wszystkim pokazałyśmy się jako Polki w Norwegii, które robią co innego, prawda? A to też jest ważne ze względu na to, że Polacy są tam w różny sposób postrzegani. Mi to w ogóle przyszło od tak, z dnia na dzień. Ja 3 tygodnie miałam na spakowanie całego swojego życia w Norwegii, ostatnich 13 lat. 3 tygodnie na podjęcie decyzji, znalezienie mieszkania, szkoły i przedszkola dla dziewczynek, zorganizowania całej przeprowadzki i zdecydowania się, czy wracam. I ku zdziwieniu <laughs> ja to wszystko zrobiłam w te 3 tygodnie. Czuję się świetnie. Takie właśnie drugie życie zaczynam. Czasami potrzeba jest zmian w życiu. Ogólnie wystarczy tu się rozejrzeć dookoła. Sam ten klimat jest zachęcający. Czy to zima, czy lato, tak uważam. Bardzo lubię Kraków. Polska przede wszystkim też mnie zachęciła do tego, żeby tu wrócić. Po powrocie po prostu do Polski ogarnęłam przede wszystkim swoją głowę. Działy się różne rzeczy, jak u wszystkich dookoła. Depresja, nie depresja. Wiadomo, no, życie nie jest łatwe. Wyznaczyłam sobie jakiś cel, który zaczęłam po prostu realizować i doszłam do tego celu. Nie wiem, co się stało, ale stało się dobrze. <laughs> My wracamy do Polski i rok później jest wielkie boom i dramat w tym kraju w ogóle, <laughs> który się rozgrywa. No nie tylko tutaj, no na całym świecie, wiadomo. Cios za ciosem, co się stało? Popracowałam w korporacji, w której stwierdziłam, że w ogóle to nie jest mój świat, nie moje miejsce, no bo wiadomo, w Oslo zostawiłam wszystkie moje fitnessy, sprawy, wszystko za sobą. Rzuciłam tą swoją pasję na chwilę przez to wszystko, co się wydarzyło w życiu i do tego chciałam wrócić, no i tak mocno do tego dążyłam, że jak widzisz, chyba się udało. No bo na ten moment po 3 latach już mieszkania w Polsce, wiadomo, zaczęłam od jakiegoś tam wynajmowania sali w Krakowie na godziny z tymi moimi trampolinami, a w tym momencie otworzyłam swoje studio, swoją własną działalność, tak jak to było w Oslo, tak jest teraz w Polsce. Wiadomo, że no, są to dopiero jej początki, ale jednak wróciłam do punktu wyjścia, no i tak naprawdę jak się zmotywowałam do tego, żeby wrócić do mojej pasji, to to mi dało z powrotem skrzydła. Była to dość spora inwestycja.
No ale pieniądze znalazły się też, no nie było to <laughs> moje własne źródło, była to pomoc przyjaciół i znajomych, którzy mocno wierzą też we mnie i w moje możliwości, dają mi wsparcie, pomagają mi też stworzyć to miejsce i spełnić to marzenie. Dla mnie wartości, dla których ja się uśmiecham, dla których twierdzę, że jestem szczęśliwa i jest mi fajnie w życiu, to jest właśnie moje życie. Czyli to, że mam pasję, że się rozwijam, że coś mnie napędza, że mam dwie wspaniałe córki, że mam zdrowie, że mam wspaniałą rodzinę, bliskich, faceta, który mnie kocha, przyjaciół, którzy po prostu stoją za mną, idą za mną w dym, czy jak to oni mówią, idę za tobą jak dzik w maliny, <laughs> no bo to jest to nasze powiedzenie sportowe już. Te kobiety, ci mężczyźni, którzy ze mną trenują, to co się dzieje u mnie w studio właśnie, co ja słyszę od ludzi. Piszą do mnie nadal ludzie z Oslo, którzy mnie obserwują, ten mój progres, ten mój rozwój, to wszystko w jaki sposób po prostu ja zmotywowałam tych ludzi, żeby ogarnąć to życie, stanąć na wysokości zadania, wyznaczyć sobie jakiś cel i to im daje jakieś szczęście. Oni mi mówią, że oni sobie nie wyobrażają, żeby mnie nie było.
Kasia jest bardzo pozytywną osobą. Od razu mnie zaskoczyła, jak widzę jej energię, <laughs> jej power do pracy. No to sama się też motywuję do tego i bardzo się cieszę, że zaczęłam z nią współpracę, że tak powiem, i udało się nam, bo naprawdę ma bardzo duży zapał, bardzo dużo energii i jak najwięcej takich osób koło siebie mieć, no to jest naprawdę super.
Ma charyzmę, jest pełna pasji, którą zaraża wszystkich dookoła. A poza tym jest pełna luzu i to do wszystkich trafia.
Przede wszystkim atmosferę fajną wznosi w tych swoich trampolinach. Jest dużo, tak powiem, fanu przy tym.
Powera ma, no i to ją właśnie do przodu, nie? Zachęca ludzi do treningów, motywuje przede wszystkim do życia. Małymi kroczkami idzie do przodu, no. Ma dużo wspaniałych przyjaciół, którzy gdzieś tam ją wspierają, więc myślę, że da radę. No.
Udało się dzięki ludziom przede wszystkim, dzięki pomocom przyjaciół, dzięki takim zjednoczonym ludziom, którzy nigdy nie pozwolili mi na to, żebym ja z tej pasji zrezygnowała. 13 lat życia spędziłam w Norwegii, <laughs> więc Wieliczka, no to jest taki przypadek tak <laughs> naprawdę, że ja się tu znalazłam, ale nic się nie dzieje bez przyczyny. Lubię to miejsce. Ten mój dom i ta Wieliczka to jest taki mój azyl, taki spokój. Ja sobie wychodzę i widzę las. Dla mnie przyroda nic mnie nie uspokaja, tak jak widok przyrody i przebywanie w naturze po prostu. Mam na imię Ładek, mam 2,5 roku i pochodzę z Wieliczki. <laughs>
Wieliczka jest spoko.
Łatku, Wieliczka jest spoko, tak? Dziewczyny się zaklimatyzowały, to fakt. Marika miała sporo problemów w szkole, no wiadomo, wróciła tu w szóstej klasie w zasadzie już prawie. Wybuchła pandemia i inne sprawy, nauczanie indywidualne, to wszystko bardzo źle się na niej odbiło. Odnaleźć się odnalazły, ale często wracają do Norwegii i często mówią o tym, że chciałyby tam nadal mieszkać. Marika nawet mówi, że jak będzie miała 18 lat, to tam wróci. Ale jak to się ma do rzeczywistości, to się okaże.
Tam się urodziłam. Tam już od małego chodziłam do przedszkola. Rozmawiałam po norwesku. Po polsku tak słabo, tam słowa tak mi nie wychodzą.
Chcę wrócić do Norwegii z powodu tego, że tam się urodziłam i jednak mieszkałam 12-11 lat. Przyzwyczaiłam się do tego kraju, jednak ten kraj to już tak u mnie leży bardzo dobrze, w sensie takim, że mogłabym tam mieszkać cały czas.
Marcelinka, a jak ty się masz teraz po powrocie?
Nie wiem, po tym powrocie... W sensie powrocie jakim, bo nie rozumiem. Do Polski. Ale ja jeszcze nie byłam w powrocie, bo ja się urodziłam w Norwegii i tam jeszcze mieszkałam i dopiero 3 lata temu się przeprowadziliśmy.
Tutaj troszeczkę bym się nie zgodziła, że dziewczynki wracają, bo te dziewczynki, to rodzice wracają. Natomiast dziewczynki niestety emigrują. Czyli one poznają kraj, no dla nich obcy, bo się urodziły tam. Więc one przyjeżdżają do nowego miejsca, które znają tylko z opowiadań swoich rodziców. Może znają ich marzenia, ich tęsknotę, ale to nie jest ich tęsknota i to nie są ich marzenia. Dlatego tym dziewczynkom jest bardzo trudno.
Lepiej już troszkę w Polsce. Troszeczkę. Nie wiem, tam w Norwegii jakoś się bardziej przyzwyczaiłam.
Nie rozważam na ten moment powrotu do Norwegii, choć czasami miewam przebłyski. Tak samo jak każdy. Jestem bliżej rodziny. No nie ukrywam, że też jakaś miłość się pojawiła. <laughs> No ale tutaj akurat nie byłoby to problematyczne w kwestii wyjazdu. <laughs> Myślę, że tutaj już razem podjęlibyśmy jakąś decyzję. Ale chcę tutaj spróbować tego życia. Jednak zawsze, zawsze gdzieś miałam z tyłu głowy powrót do tej Polski. Nigdy nie byłam związana jakoś emocjonalnie z tym obcym krajem. No i udało mi się wrócić, studio się rozwija. Ja się staram pchać ten wózek do przodu, no i mam nadzieję, że to wypchnę.
Czuję się w swoim kraju jak u siebie. Po prostu w tamtym kraju nie można się było poczuć jak u siebie i każdy dobrze o tym wie. Co by człowiek nie zrobił. Zawsze gdzieś ta świadomość tego, że nie jesteśmy u siebie, czy ewentualnie znaki z zewnątrz, że nadal nie jesteś u siebie.
Przebił moją jedyną piłkę. Teraz nic nie mam. Teraz tylko co mogę zrobić, to ją rozerwać.
Ja widzę sama tą zmianę. Ta zmiana jest przeogromna. To już wygląd wyglądem, ale po prostu wewnętrzna zmiana, no to jest chyba też dojrzałość. No. Nie wiem, czy wiesz, <laughs> ale niedługo dobijam do 40, <laughs> jakby nie patrzeć. Szybko zleci. Padają różne pytania, ponieważ no, gdzieś tam nawet ze strony mojej mamy czy coś, ona twierdzi, że już jestem kobietą w podeszłym wieku. <laughs> Rozumiecie? <laughs> Ile ja będę skakać i się katować, to zawsze pół żartem, pół serio odpowiadam, że jak mi zdrowie pozwoli, to nawet w wieku 70-80 lat będę skakała.
Trzeba mieć powera, jak mówi Katarzyny partner, i to atomowego, żeby w tych niepewnych czasach, jakie nastąpiły po powrocie naszej bohaterki do Polski, zapewnić spokój sobie i dzieciom, a także rozkręcić pasję i biznes w jednym. Warto zapamiętać refleksję Katarzyny Nawrot o tym, że rodzina, zdrowie i pokora to klucz do spokoju i satysfakcji, która ma szansę zrodzić szczęście. Proszę Państwa, warto zapamiętać te słowa, które Katarzyna Nawrot realizuje w życiu. I to przynosi jej sukcesy. To jeden z przepisów na reemigracyjny sukces, proszę Państwa. Odnosi sukcesy zarówno w życiu zawodowym, jak i w życiu prywatnym. Co nas w redakcji Powrotów bardzo cieszy. Dlatego nie bez powodu wybraliśmy Katarzynę Nawrot na kolejną, drugą już bohaterkę naszego ulubionego cyklu Powroty do powrotów.